14 kilo, nie po to, by wyjść do walki. Chciałeś, to masz, podzielony jak towar na działki. Czarny wagon, wolno podjeżdża na parking. Jebana parówo zostanie ci picie.
Nie ma co po tobie zbierać. Nie ma co po tobie zbierać. Nie ma co po tobie zbierać. Chuj mnie obchodzi afera. Dostajesz cepa i gleba. Strzał, strzał.
Mówię, że jebie wszystko, ale wraca moja druga twarz. Nie wiem, co jej mogę dać innego oprócz tej jednej nocy ze mną. Nie wiem też, co jutro będzie ze mną. Na kogo liczysz, to skoczy w ogień za mną. Dziś widzę światło przy tym.
Do pracy, z lodem piję zimne Bacardi. W koło gorące kobiety na plaży. Teraz czuję smak wakacji. Wstaję rano, ale nie do pracy. Z lodem piję zimne Bacardi. W koło gorące kobiety na plaży. La la, la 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 la.